Jakieś tam wieczorki czy coś, coś, coś tam to się robiło, wie pani. Ta młodzież jednak jako tako sobie tam dawała radę, wie pani, to jakoś tam żyło się pomiędzy tym, ale tak poza tym nie było żadnych jakichś, ani żadnych widowisk, ani nic, wie pani. Za ruskich to teatr i kina, wie pani, ale to kilka kin, teatr to zaczęły się. Za Niemców początkowo to nic, ani teatr, ani kina, ani nic nie były czynne. Później dopiero to Niemcy zezwolili, to kina. Kina były wszystkie czynne, wie pani. Jak chodzi o teatr, to nie pamiętam, nie powiem pani, ale kina były czynne za Niemców. I do kina chodziło się od czasu do czasu, wie pani, tak.
Czyli, czyli za Rosjan jeszcze się pan umawiał z tą Salcią?
Słucham.
Za Rosjan jeszcze się pan umawiał z tą Salcią?
A ja się z nią nigdy nie umawiałem.
Tylko się pan z nią spotykał.
Nie, nie potrzebowałem się umawiać. Jak chciałem, to szedłem do niej, wie pani. Jak ona chciała, to szła do mnie, wie pani. My, myśmy się nigdy nie umawiali, wie pani.
A proszę powiedzieć, jak pan zapamiętał wkroczenie Niemców do Lwowa?
Kogo?
Niemców.
Niemców? Ja pani coś powiem, trzeba tu takiego słowa użyć, ale powiem pani, jak chodzi o psychikę. Czym się różnili Niemcy od ruskich? Mianowicie Niemiec, gdyby szedł przez Korso, tam przez Akademicką ulicę, z jakąś ładną dziewczyną, powiedzmy, a tu my stoimy, młodzi chłopcy, wie pani, i oglądamy się za tą dziewczyną, powiedzmy, że to był major jakiś S S, to on by wyjął rewolwer i by zastrzelił tego, wie pani. Ja oczywiście mówię w wielkiej przenośni, to chodzi o psychikę, wie pani. Natomiast ruski, ten sam major, proszę pani, z N K W D, jakby szedł z jakąś dziewczyną, a my jakbyśmy się oglądali za nim, to on by mówił, a, pojebałby się, pojebał.